Zanim zaczniemy, ważne zastrzeżenie. W tym materiale nie zajmujemy się oceną poglądów ani działalności politycznej pana Sławomira Mentzena. Interesuje nas tutaj wyłącznie forma i technika samego nagrywania. Jako firma pozostajemy całkowicie neutralni politycznie i nie sympatyzujemy z żadną partią ani środowiskiem. W tym filmie naszym celem jest jedynie komentarz warsztatu filmowego. Jezus. Siemka, tutaj Kamil.
I Julia.
Witam Cię na naszym kanale, w naszej serii, gdzie będziemy sobie komentować różnych youtuberów, różne sceny filmowe i będziemy patrzeć, jak one zostały wykonane, a potem będziemy próbować je odtworzyć. I będziemy sobie je komentować, rozmawiać o tym, jak to w ogóle, jak to interpretować, to co oni tam stworzyli.
No to co, to kogo dzisiaj będziemy oglądać i oceniać naszymi kaczuszkami?
Będzie to Sławomir Mentzen i jego kanał YouTube'owy. Właśnie ja go jakiś czas widziałem i miałem takie, kurde, chyba temu gościowi nie brakuje pieniędzy, ani nie brakuje mu jakiegoś takiego, nie wiem, ogarnięcia, a jednak te filmy jego wyglądają średniawo.
Nawet słabo czasami, ja bym tak powiedziała z tego, co zobaczyłam.
No dobra. To odpal tutaj na naszym wspaniałym tablecie, jak to w ogóle...
Dobra, mamy tutaj już taki przygotowany pierwszy filmik. Możemy zobaczyć kawałek, jak to wygląda.
No jak ja to takie mam pierwsze wrażenie, to mam takie, ale to smutne. <laughs> Jakieś takie wszystko jest szare. Znaczy wiadomo, tło jest szare, ale jakoś
Czy to jest takie 2D bardziej?
jest bardzo 2D. No i jakby widać, że ktoś tu się ratował kwiatkiem, żeby dodać nieco przestrzenności, ale ten
<laughs> Tak.
sztuczny ten to robi raczej na minus. Może jakby to było nawet bez tego, to brakuje tu...
To byłoby lepiej, bo tak znika symetria ta, nie?
Tak.
Że tutaj ten kwiatek.
No tak, tutaj widać, że ktoś zadbał o to, żeby te linie, ta tutaj była równa i te tutaj były równe i jakby tutaj ta symetria jest fajnie zachowana i na koniec dowalony po prostu kwiat i no i brakowałoby mi coś tutaj, na przykład laptopa w tym miejscu, albo może jakiegoś czegoś na tym stole.
Tak. I tu nagle jest... No.
Już nawet nie mówiąc o tym, że ta ściana szara wygląda smutno, to jakby brakuje też takiej nawet symetrii.
Dobra, a co możesz powiedzieć właśnie z tym światem? Co uważasz?
<laughs> No jest moim zdaniem jest strasznie płasko. Po prostu
Tak.
jakbym nie wiedział wcześniej, jak on wygląda i bym patrzył na ten film, to bym nie wiedział, jak wygląda jego twarz, bo on jest tak po prostu oświetlony całkowicie i generalnie jest spłaszczony. Widzimy w oczach, że mamy dwie kropki, czyli ktoś zastosował dwa jakieś softboxy, mniejsze lub większe. Często występujący błąd w oświetlaniu postaci, że te światło jest że człowiek jest z dwóch stron zalany światłem, a też takie są te zestawy na Allegro, że jakiś zestaw świateł i jest jeszcze te najgorsze w ogóle, te spirale takie, to nie kupujcie tego w ogóle nigdy.
Tak, tak.
Nie zdziwiłbym się, jakby tu było coś takiego użyte, ale nie we wszystkich filmach, co jak się okazuje, jest tak zrobiony.
Tutaj mamy już ten drugi filmik, który jest, no moim zdaniem, lepszy niż ten pierwszy.
Lepiej to trochę wygląda. Nadal jest takie, coś, że tutaj pokombinować, ale wygląda to lepiej, bo już ta trójwymiarowość nam się tworzy, bo z tej jednej strony nie ma tego światła i się tworzy ten cień.
Tak, nawet w oczach to widać, nie, że jest jedno źródło jest bardziej mocniejsze, a drugie też jest, tylko
Tak, że jest mocniejsze niż drugie. Widać, że te drugie też świeci. Najbardziej mnie tak gnębi w środku to, że to jest człowiek, który jest w szczycie kariery i jest po prostu, no nie wiem, no myślę, że ogarnięcie sobie jakiegoś filmowca, studia, no to nie jest tyle, co on zarabia w godzinę. No i mnie gnębi to, że tu jest tyle błędów popełnionych. Te światło też jest za nisko. One sprawia, że jakoś to tak wygląda po prostu słabo i te softboxy, które są tam użyte, są też małe. Tak mi się wydaje, bo sobie to spróbujemy odtworzyć, wszystko się przekonamy, czy było tak w rzeczywistości. I on się po prostu błyszczy. Wiadomo, szłoby zrobić mu jakiś make-up, ale on się błyszczy. No ja mam takie, że lepiej zrobić coś byle jak, ale żeby to puścić i na tym się zastanowić potem, co dalej. I tutaj się jakby... I tu trzeba znaleźć jakiś taki balans. No, tylko że rozumiem, jakby to robił, nie wiem, początkujący dietetyk, który skończył studia i szuka nowych klientów, to rozumiem, że on teraz sobie może kupić lampę za 100 zł, postawić to i sobie nagrać byle jak. A trochę coś innego jest w kontekście polityka, przedsiębiorcy, który już się pokazuje w internecie od wielu lat. No jest to takie dziwne, ale z drugiej strony nigdy nie słyszałem o nikim innym, kto oprócz tego naszego tutaj teraz, żeby to komentował, bo no generalnie ludzie na to...
<laughs> może się boję komentować.
Myślisz, że powinniśmy się bać Mentzena? On taki jest, wygląda groźnie.
No nie wiem, no.
To wygląda to jako tako. No, spróbujemy to odtworzyć, no i zrobimy taką poprawioną wersję naszą, co można byłoby tu zrobić lepiej.
No dobrze, to ile kaczuszek dasz za ten trochę lepszy filmik?
W skali od 1 do 10 kaczuszek to dałbym chyba 3,5. To co?
Dobra.
Idziemy montować setup.
No idziemy, no.
Zaczniemy od tego tła. No my nie mamy tutaj szarego takiego z sztukaterią, mamy białe.
Musimy zrobić taki centralny kadr i głównie też musimy mieć kwiatka.
Użyjemy takich mniejszych, to są Godox 260C, takie małe lampki, one są bardzo mocne i są takie bardzo mobilne, więc sobie takie dwie rozstawimy i zobaczymy, czy ten efekt jest podobny do tego, jaki pan Sławomir Mentzen ma na swoim wideo. Także działam.
Wow.
No dobra, zrobiłem tak bardzo na próbę i już widzę, że to nie jest do końca tak, jak tam jest, bo mamy takie dwa cienie, a tam takiego cienia nie było.
Jest to skomplikowane.
No dobra, myślę, że udało nam się to w miarę odtworzyć. Trochę innych, wydaje mi się, narzędzi <laughs> użyliśmy. Jest to światło, myślę, że trochę bardziej miękkie niż w tym referencji naszej Mentzenowej i przez to też ta skóra się trochę mniej błyszczy. No i tak sobie myślę, co można by tu poprawić. No właśnie to, co tu jest nie tak, czyli też jakby człowiek zalany tym światłem, czyli mniej światła z jednej strony, więcej z drugiej. Prosto dociążenie kadru po drugiej stronie od kwiatka, więc zrobimy po prostu takie mikro ulepszenie na już. Zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Ten laptop można dać tak. Mamy naszą poprawioną wersję. Tutaj dodaliśmy, żeby trochę dopełnić kadr z tej strony takiego laptopa, ale to mogłoby być też nawet kubek. Akurat ja laptopa lubię dawać, bo też daje naszym klientom możliwość czytania sobie czegoś, jakichś notatek. Zmniejszyliśmy właśnie moc światła, które było z tamtej strony, a zwiększyliśmy moc, która jest z tej strony, przez co tutaj po tej stronie twarzy jakby jest trochę jaśniej, po tej jest ciemniej, ale też trzeba uważać, żeby z tym nie przesadzić. Tutaj ten kontrast jest bardzo mały, który nadaje takiej trójwymiarowości, ale nie przesadza i nie jest to takie zbyt dramatyczne. To na pewno dużo lepiej wygląda, niż gdy mamy po prostu zalane światłem zdjęcie tak z dwóch stron. I dodatkowo mamy taką kontrę, czyli tutaj na włosach tworzy się taki efekcik, który służy do tego, żeby oseparować postać z tła. To jest taki bardzo filmowy i telewizyjny efekt, bardzo często wykorzystywany. Nie jest to coś obowiązkowego, ale moim zdaniem fajnie to wygląda. Plus jeszcze jest ostatnie źródło światła, które dodaliśmy, to na ten kwiatek tutaj świeci sobie taki, przez co on tak bardziej błyszczy. O, tutaj to widać na tych listkach, że one się takie są bardziej błyszczące i moim zdaniem to wygląda fajnie. No i co? No i wygląda to w taki sposób. Napiszcie, czy to wam się podoba bardziej niż to, jak ma nasz kandydat na prezydenta, czy podoba wam się mniej, albo w ogóle uważacie, że to jest głupie, co my tu <laughs> robimy, to też mi napiszcie. Co ty uważasz?
Ja poproszę naszą kaczuszkę do oceny. Temu setupu, jak to wszystko wygląda, to można dać, no nie wiem, no tak z dobrych 8 punktów.
I teraz najważniejsze. Napiszcie nam, kogo następnego mamy, nie wiem, ocenić, obejrzeć, może powiedzieć, że fajnie. I was zapraszam do czego?
Do subskrybowania oraz lajkowania tego wideo. To do kolejnych odcinków.
Tak.